No hej, czy wy też uważacie, że najnowszy Pale Garden w Minecrafcie wypada trochę blado? Też tak uważam, dlatego dzisiaj zaprezentuję wam modyfikację, która dodaje genialny, mroczny las, a oprócz tego nowe moby, wiele nowych bloków oraz potężne itemki. Także zapraszam was do oglądania. No i dobra, jesteśmy w naszym mrocznym lesie w Minecrafcie, tym kompletnie nowym, ulepszonym biomie, który wygląda znacznie ciekawiej, znacznie bardziej mrocznie, bo tutaj motywem przewodnim jest popiół, jest spalenizna. Zobaczcie na te po prostu efekty cząsteczki. To wygląda genialnie, jeszcze przy tym oświetleniu w nocy ten biom wygląda naprawdę fenomenalnie i naprawdę jest bardzo gęsty. Tak, widzicie, nowe mobki, o nich też dzisiaj <laughs> będzie jak najbardziej w tym materiale. Bardzo podoba mi się naprawdę wiele tutaj dodatków, jeśli chodzi o popiół, jeśli chodzi o spopieloną ziemię. Po prostu czuć, że tutaj jest dużo zawartości i dosłownie ten odcinek wydaje się jedną wielką nową aktualizacją. Oprócz tego są bloki, które się jeszcze żarzą i gdybyśmy byli teraz na survivalu, ten blok by nas podpalił, także tutaj jest bardzo niebezpiecznie. Jeśli tu wejdziemy, musimy naprawdę faktycznie walczyć o przeżycie. Natomiast teraz też pora na drugą część tego biomu, czyli polany. Spopielone polany, które są ciekawe, bardzo takie chaotyczne, bo tutaj faktycznie mamy bloki, które wydają się liśćmi, ale są to elementy popiołu i też więcej tutaj żarzących się innych bloków. Mamy nowe losowe struktury, które są takimi ruinami, gdzie możemy znaleźć nowy lód, tak, nowa płyta, <laughs> to też tutaj jest. Jak to jest w Minecrafcie, zawsze chcemy nowe drewno i spokojnie tutaj mamy również to załatwione. I oczywiście mamy po prostu logi, mamy deski, schodki, płytki, tabliczki, furtki, wszystko czego chcemy w takim mrocznym odcieniu. W nowej wersji Minecrafta te deski są białe, tutaj są czarne, ale wydaje mi się, że to jest jeszcze bardziej oryginalne i po prostu ciekawe. Mamy tutaj też elementy, które mogą nam pomóc, jeśli chodzi o przeżycie i właśnie w tej skrzyni tutaj są te elementy, więc mamy nowe jedzenie, nowe owoce, które możemy po prostu posadzić i też możemy je zdobyć właśnie w tym biomie. I maska, bardzo ciekawa sprawa, którą możemy sobie założyć. I to wygląda dosyć ciekawie, ma to swój klimat i jest to taka unikatowa część jakby zbroi w Minecrafcie. Coś, czego dawno nie mieliśmy jako nowy właśnie element. No a oprócz maski też mamy okulary, które tym bardziej mogą nam pomóc w zobaczeniu tego i po prostu w dostrzeganiu tego, co tu się dzieje. I to jest dosyć ciekawa sprawa, ponieważ sobie te gogle możemy założyć. Perspektywa jest bardzo ciekawa. Czuję się, jakbym był pod wodą w sumie. Okej, doskonale wiem, że czekacie na nowe moby i teraz pora właśnie na nie, aby je zaprezentować. Pierwsze z nich są po prostu takie mniejsze robaczki, które po prostu poruszają się w popiele. No, ciekawa sprawa, taki mały dodatek, ale ważniejsze są te właśnie spopielone szkielety, które są oczywiście agresywne i wszędzie tutaj biegają właśnie. Tak one wyglądają, mają bardzo ładną i nietypową animację chodu, ale właśnie z tych Nowych mobków, mamy bardzo unikatowy lód, którym jest właśnie serce popiołu. I z serca popiołu możemy stworzyć nowe mikstury i nowe strzały, które mają bardzo potężne statystyki. Także dzięki temu, że tutaj wejdziemy, dzięki temu, że zaryzykujemy zdobycia nowego itemku, zdobędziemy naprawdę potężne nowe mikstury oraz strzały. Zanim jeszcze się pożegnamy, czy wiedziałeś, że stworzyłem w Minecrafcie nowe klasy? Maga, łucznika i wojownika? Zachęcam sprawdzić ten odcinek. Zatem mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał, że zobaczyliście, że ten mroczny, leśny biom faktycznie da się w Minecrafcie ulepszyć, aby naprawdę był mroczny, aby faktycznie było to wyzwanie i chęć zdobycia nowych itemków. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale.